Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. W minioną niedzielę 300 wolontariuszy zbierało pieniądze w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Prawdziwym rekordzistą okazał się Kacper Madej, do którego puszki trafiło 2872 zł 51 groszy. Nadal trwa zbieranie pieniędzy, można jeszcze bowiem wziąć udział w licytacjach.
Liczenie zawartości skarbonek, do których w niedzielę ostrowieccy wolontariusze zbierali pieniądze na rozwój dziecięcej medycyny zabiegowej, ciągle trwa. Za to wiadomo już, ile warte były puszki poszczególnych ostrowieckich rekordzistów. Kwoty mogą zaimponować.
Każdy chyba wolontariusz włożył wielki wysiłek, nieważne ile zebrał, ale każdemu się należą słowa podziękowania, zarówno wolontariuszom, jak i ofiarodawcom i naszym partnerom, wszystkim tym, którzy nam w jakikolwiek sposób pomagali podczas 28. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Ostrowcu Świętokrzyskim. Ale należy pochwalić rekordzistów i już to robimy. Najwięcej zebrał Kacper Madej, jest to harcerz, później Kornel Kasprzyk, Jakub Szwagierczak, Nelly Chomańska, Antoni Szymkiewicz. Mamy pełną listę najlepszej piętnastki, to są osoby, które zebrały powyżej 1000 zł. Rekordziści ponad 2800, 2200, 2100. Ta pierwsza trójka.
Zbiórki prowadziły także instytucje czy placówki oświatowe. Trwały także podczas imprez organizowanych z okazji Wielkiej Orkiestry.
Najwięcej też zebrały z placówek oświatowych, które z nami grały, Publiczna Szkoła Podstawowa nr 14, bo ponad 4322 zł. Najwięcej wolontariuszy było ze Szkoły Podstawowej z Sadowia oraz z niepublicznego technikum imieniem Tadeusza Kościuszki przy ZDZ-cie. Z imprez zamkniętych, które były organizowane w ramach finału, to Sadowie, impreza w Sadowiu, ponad 16 tysięcy złotych i to z puszek wolontariuszy oraz z licytacji z tych wszystkich przedmiotów, które tam były przekazane, bo były ciasta i wiele, wiele jeszcze innych rzeczy. I Ćmielów, Dom Kultury w Ćmielowie ponad 7448 złotych.
Imponujący z racji wagi i na pewno rekordowy był dar przekazany przez podopiecznych i pracowników jednego ze stowarzyszeń.
Warsztat terapii zajęciowej Szansa z ulicy Żabiej co roku organizuje zbiórkę monet złotych i Od roku 2000 w zasadzie. Oni to zbierają już przez cały rok, już w zasadzie teraz zaczęli zbierać na przyszły finał. W tym roku znowu pobili rekord, 150 kg monet w plastikowych butelkach dotarło do nas do sztabu. Te pieniądze już zostały zabrane przez konwój. Konwojenci bardzo się cieszyli, nosząc <laughs> te kilogramy, więc w przyszłym roku być może będzie niespodzianka i będzie troszeczkę więcej. Więc jakby ktoś chciał im nawrzucać, to już może zacząć zbierać żółte pieniążki.
Dla tych, którzy chcą jeszcze zagrać z orkiestrą, czyli dołożyć swoją finansową cegiełkę, są licytacje na Allegro, a tam wiele niespodzianek, które zadowolą nawet wybrednych.
W tej chwili mamy wystawione 195 przedmiotów na aukcjach na Allegro. W sumie ponad 200 przedmiotów, bo trzeba doliczyć te, które zostały już sprzedane, na przykład podczas zabawy Kto da więcej podczas koncertu na Ostrowieckim Browarze Kultury. Najdrożej podczas koncertu poszedł tort, który wylicytował prezydent miasta razem z mieszkankami naszego miasta. Początkowo kwota była wylicytowana 800 zł, ostatecznie do puszki trafiło 1000 zł. Natomiast w tej chwili na Allegro najdroższym przedmiotem to jest zegar ścienny 28 finału z autografem Jurka Owsiaka, który w tej chwili jest 1026 zł. Potem następną pozycją, która największą kwotę osiągnęła, to jest podwójny voucher na wszystkie koncerty na Wichrowym Wzgórzu koło Klimontowa, 910 zł. No i oczywiście trzecie miejsce z tych najdroższych przedmiotów, w tej chwili 19 zł, oryginalna drewniana beczka z browaru ostrowieckiego z początków działalności, czyli z pierwszych produkcji ta beczka pochodzi. Potem mamy jeszcze kurs na prawo jazdy, no i kolejny zegar ścienny. To te przedmioty, które są na czołówce.
Ale licznik, który pokazuje kwoty, jakie wpływają do ostrowieckiego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, cały czas się kręci i pokazuje coraz wyższe wartości.
Z aukcji na Allegro w tej chwili mamy zadeklarowaną kwotę 15 164 zł, natomiast przeliczonych pieniędzy, które trafiły już do fundacji, to jest ponad 173 tysiące, co razem daje ponad 188 tysięcy, czyli już pobiliśmy zeszłoroczny finał, ale możemy dorzucić jeszcze więcej, biorąc udział w aukcjach, które będą trwać jeszcze przez najbliższe 10 dni.
Ostateczny i oficjalny wynik tegorocznego ogólnopolskiego koncertu tej wyjątkowej orkiestry znany będzie w marcu.
Na portalach społecznościowych pojawia się coraz więcej informacji dotyczących odbioru śmieci. Mieszkańcy zwracają uwagę, że nie są one odbierane regularnie i że wszystkie odpady, również te, które powinny być poddane segregacji, są wrzucane do jednego transportu.
Mieszkańcy Ostrowca mają dużo zastrzeżeń do wywozu śmieci, zwłaszcza niepokoi ich sposób odbierania odpadów do segregacji. Mieszkańcy wrzucają je do pojemników należących do poprzedniej firmy zajmującej się odpadami. Nowa firma nie ma linii do segregacji śmieci, więc jest duże niebezpieczeństwo, że gmina w tym roku nie osiągnie wymaganego 50% współczynnika odzyskiwania odpadów.
Niestety istnieje ryzyko, że w sytuacji, kiedy będą stały pojemniki jednakowego typu, praktycznie utrzymanie dobrej jakości zbiórki graniczy z możliwościami. Czegoś takiego ja osobiście przez kilkanaście lat pracy w firmie zajmującej się recyklingiem nie widziałem. A niestety opłaty, które ponosił będzie mieszkaniec docelowo, to nie będą opłaty na poziomie 16 zł, jak są dzisiaj zaplanowane przez uchwałę Rady Miejskiej, tylko będą na poziomie dużo wyższym, czyli 32 zł. A to wynika z kolei z poziomów recyklingu, który musi osiągnąć każda gmina. Proszę Państwa, przypominam, że w roku 2020 jest to 50% całej masy odpadów, jaką oddajemy, ma być poddana recyklingowi. Nie spaleniu, czyli odzyskowi termicznemu, nie unieszkodliwieniu na składowisku, tylko poddania recyklingowi, czyli powtórne życie danego produktu. Jest to olbrzymia ilość i naprawdę trzeba wszelkich starań, różnych typów pojemników, samochodów, edukacji, pracy nawet osób typu presegregatorzy, aby ten poziom osiągnąć i jest to bardzo trudne.
Firma Remondis, która przegrała przetarg na odbiór odpadów komunalnych, nie likwiduje swojej działalności w naszym mieście. Wygrała ona w naszym regionie liczne przetargi na odbiór śmieci w mniejszych gminach.
Mamy na terenie naszego regionu i nie tylko, bo działamy od Annopola, czyli już inne województwo, obsługujemy firmy, gminy typu Solec, czy Sienno, czy Wojciechowice, Bałtów, Bodzechów, Waśniów i oprócz tego mamy wielu klientów przemysłowych, firmy, które też obsługujemy w różnym zakresie, bo to nie jest tylko odbiór odpadów komunalnych, ale również i innych. A za tym idzie określona też sprawozdawczość. Wchodziły przepisy baza danych o odpadach, także to wymaga też dużych nakładów tutaj pracy osób, które muszą się wykazać pewną wiedzą i codziennym przygotowaniem kart przekazania odpadów. Dlatego pracy wbrew pozorom mamy dużo. Z tego powodu też nie redukowaliśmy załogi, odeszły jakieś dosłownie pojedyncze osoby. Tej pracy jest pod dostatkiem dla wszystkich. Niestety tutaj praca biurokratyczna też nastręcza dużo problemów, dlatego że przepisy są coraz bardziej skomplikowane i same wymogi, które wynikały chociażby z specyfikacji istotnych warunków zamówienia samego przetargu, świadczyły o tym, że musimy doposażyć i każdy przewoźnik musiałby doposażyć pojemniki w odpowiednie jeszcze, czy samochody, w odpowiednie kamery, już nie jedną kamerę z przodu, tylko dwie kamery, oczywiście systemy GPS, Także to wymaga dużych nakładów ze strony każdej firmy, która powinna się pojawić. A notabene chciałbym zauważyć, że to, iż ktoś startuje w przetargu i zaczyna daną usługę, to okres przejściowy tak naprawdę nie funkcjonuje. Z prostego powodu mieszkańcy oczekują, aby usługa była wykonywana w sposób należyty. Mało tego, opłata, którą uzyskuje dany wykonawca, nie jest zaniżona w danym okresie początkowym, tylko jest taka, jaką on wystawi fakturę. Czyli tak naprawdę, jeżeli faktura będzie opiewała na te 700 czy 800 tysięcy złotych, to taką fakturę powinien zamawiający zapłacić. I nie ma tutaj jakiegoś vacatio legis, że nagle powiemy, uczymy się, to w tym okresie faktura jest niższa. Nie, faktura opiewa na tę samą kwotę i czyżby do państwa czy do mnie przychodzi wykonawca, który, nie wiem, kładzie płytki, to nie mówimy mu, że będziesz się uczył i z tego tytułu nie zarobisz pieniędzy, tylko on żąda określoną kwotę pieniędzy, ma wykonać pracę, ta praca ma być wykonana w sposób należyty, a jeżeli nie jest, no to cóż, za tym idą kary, te olbrzymie.
Muzeum Archeologiczne i Rezerwat Krzemionki zapraszają na zajęcia z cyklu Sobota w Muzeum dotyczące zbliżających się dni babci i dziadka. W spotkaniu miłymi gośćmi powinny być wnuczęta wraz ze swoimi babciami i dziadkami. Uczestnicy zajęć dowiedzą się, skąd wzięły się te obchody w Polsce oraz jak wygląda celebrowanie tych świąt w innych krajach. Zajęcia odbędą się w sobotę 18 stycznia w Muzeum Archeologicznym i Rezerwacie Krzemionki w Sudole o godzinie 11. Potrwają około 1,5 godziny. Koszt to 8 zł od osoby. Udział w zajęciach jest możliwy tylko po wcześniejszej rezerwacji. Miłośnicy rowerowych podróży docierają do najdalszych zakątków nie tylko naszego kraju. Dzięki Stowarzyszeniu Ostrower poznaliśmy podróż znanej pary nauczycieli muzyki, Magdy i Darka, którzy kamperem i na rowerach udali się w podróż po Polsce. W sumie przejechali ponad 4000 kilometrów.
Na co dzień preferują całkowicie ekologiczny i dwukołowy środek transportu.
Jesteśmy wielbicielami rowerów właśnie i są też tam właśnie na scenie nasze rowery, znaczy kilka naszych rowerów, bo mamy ich dużo więcej.
Nasze.
Po prostu lubimy to robić, zawsze jeździmy z Ostrowerem i dlatego też zostaliśmy poproszeni o to, żeby przedstawić tą naszą historię.
No i nasze rowery były w tle tam właśnie. Jeździliśmy troszkę, głównie były co prawda na bagażniku, ale one gdzieś tam są.
Ale w wakacje postanowili przesiąść się do innego pojazdu. Był to kamper, którym udało zwiedzić się porządny kawałek naszego kraju.
Przebyliśmy trasę 4000 kilometrów po naszej Polsce, a pomysł, no to właściwie taka chyba nasza ciekawość, dużo przeczytanych gazet podróżniczych, obejrzanych filmów.
Rowerzyści z zamiłowania, a pasażerowie samochodu kempingowego z wyboru objazd zaczęli od najbliższych im stron, by potem przemieścić się w najbardziej malownicze i urokliwe zakątki Polski.
Były to nasze tereny na początek, żeby sprawdzić kampera, a później to był Śląsk, było morze,
Bieszczady, o których będzie tutaj też mowa.
Bieszczady, o właśnie, Bieszczady bardzo, bardzo długo. Bardzo fajne było to, że jak mijano nas na ulicy, to zawsze były albo łapki w górę, albo machanie bardzo, bardzo serdecznie i nigdy, nigdy właściwie żadnych problemów z noclegiem, a nocowaliśmy głównie tak na dziko. Także było naprawdę bardzo fajnie.
Bo kamperowanie, czyli podróże z domem na kółkach, jest znane i bardzo popularne w wielu krajach. Wszystko przez zalety takiego stylu zwiedzania, czyli przede wszystkim swobodę wyboru kierunku i niezależność.
W Stanach się przemieszczają, ale też mieszkają w tych samochodach po prostu przez całe swoje życie, czy przez jakąś część swojego życia. No, kamperowanie jest bardzo ciekawym zjawiskiem i to jest taki trend w tym momencie, chociaż no, my nie wyszukujemy, ale to prawdopodobnie samo się gdzieś tam wkleja w głowę i dlatego kamper akurat został zakupiony i tak to rozegraliśmy akurat tą naszą przygodę. No, jak zachęcić? No, uważamy, że jeżeli ktoś ma możliwości i lubi podróżować, no to na pewno jest to coś innego niż siedzenie w pensjonacie.
I przez to taki styl podróżowania może wciągać i zachęcać do przyłączenia się do wielkiej karawaningowej rodziny.
Czy kamper jest dla każdego?
Raczej nie, raczej nie.
My przez pewien czas myśleliśmy, że nie jest dla nas. Teraz trochę za tym tęsknimy, jak wróciliśmy do tej naszej podróży.
Opowieści o tym, jak rowerzyści przesiedli się na większą ilość kółek, dodatkowo jeszcze uświetnił koncert podróżników, którzy są także znanymi muzykami.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.